Siemaneczko. I zaczynamy kolejny odcinek, w którym pobawimy się trochę w mechaników. Rico, pomachaj. Nadkola mamy przygotowane i możemy brać się za składanie zawieszenia. Tutaj już tam głęboko nie jechałem z barankiem, bo to nie ma sensu najmniejszego, bo i tak dotąd, tak gdzieś mniej więcej dotąd przychodzi nadkole. Dlatego to bardziej, w sumie powiem Wam, że i tak większość tutaj, tak powiedzmy 90% to robiłem tylko dla wyglądu, bo mógłbym tutaj te powierzchnie w ogóle nic nie robić, bo w tak dobrym stanie są, że naprawdę, no tak jak mówię, no tylko dla wyglądu. Druga strona jeszcze mniej było do robienia. Zobaczcie drugą stronę. O, tutaj mamy naszą drugą stronę. Generalnie też na tej blasze trochę było tylko korozji i w tym miejscu, tutaj gdzie to mocowanie jest. I nic więcej. Generalnie więcej jest czyszczenia niż tej całej pracy jakiejś tam antykorozyjnej, że tak to nazwę. No ale to dobrze, bo im więcej jest takich miejsc, tym ja mam mniej roboty. Już miałem wkładać wózek na samochód. Wszystko ładnie, pięknie, poskładane. No i pisze do mnie kolega, który obejrzał filmik, że te gumy powinny mieć tutaj taki kołnierz dookoła, bo te są od B3, nie od B4. No powiem szczerze, ja jak rozkładałem ten wózek, nawet nie zauważyłem, że tutaj jest jakakolwiek guma, bo te gumy były w takim stanie kiepskim, że po prostu no bez jakichś większych problemów mi wyszły te gumy. No ale dobra, no myślę sobie, wymienię jedne gumy, wszystko będzie fajnie. No ale wziąłem właśnie po informacji tutaj od kolegi, wziąłem sobie śrubę swoją, którą jest przykręcony wózek. I zobaczcie, ani przednie, ani tylne mi nie pasują. Tutaj mamy śrubę 12, a otwory są dziesiątki. I pan w sklepie chyba dał mi po prostu zawieszenie od B3. Tak mi się wydaje. Chyba że była jakaś zmiana dziwna. No ale nie wiem. Nie będę tam kombinował, bo nie wiem. No i chciał, nie chciał. Teraz trzeba rozebrać znowu nasze wahacze. Ściągnąć je, wyprasować te nowe tuleje i założyć jeszcze nowsze z większymi otworami. No niestety, tak bywa też czasami. Ja powiem szczerze, no moja wina, moje niedopatrzenie trochę, bo też nie zmierzyłem po prostu, czy te otwory pasują tutaj do śruby.
Przed założeniem, bo od demontażu do montażu minęło kilka dni. No i po prostu to najzwyczajniej w świecie zapomniałem o tym, żeby sprawdzić. No ale niestety trzeba teraz naprawić i będzie dobrze. Po małej wtopie z gumami już jest sytuacja opanowana. Gumy wymienione na takie, jakie powinny być. Generalnie okazało się, że te, które miałem poprzednio zamontowane, też są z B4. Bo w 92 roku była jakaś zmiana konstrukcyjna i po prostu niektóre Audi miały na dziesiątkę, a niektóre miały na dwunastkę. No i katalogowo pokazywało te na dziesiątkę. No a ja niestety miałem na dwunastkę. No ale dobra, nie ma co. Składamy i lecimy dalej z remontem. Ale jeszcze przed montażem wózka trzeba odnowić śruby. Tym razem będę je piaskował. Już mi się, powiem szczerze, nie chce robić elektrolizy na te drobne rzeczy, dlatego takie śruby, tutaj te tulejki, które klinują nam drążki kierownicze, tutaj takie pierdołeczki, sprężynki. Wszystko będzie piaskowane. Jako że jeszcze nie mam zamontowanego wózka, stwierdziłem, że odnowię katalizator i portki tutaj. Reszta wydechu będzie nowa, no głupio, żeby to tak zostało, takie brzydkie. Więc zdjąłem to z auta, no to trzeba też wymienić sondę. No powiem Wam, tylko tyle z niej zostało. Walka była bardzo długa, z półtora godziny z nią walczyłem, nie mogłem odkręcić, no ale udało się. Ale też nie tak do końca bez strat, bo nie mam teraz gwintu. No ale technologia naprawy będzie taka, że dotoczę po prostu tutaj tulejkę, rozwiercę to, co jest. Tulejka będzie pasowana i tigiem dookoła będzie wspawane. Taki jest plan. Jak będzie, zobaczymy, no ale raczej tak będzie. No i dobra. Znowu troszeczkę mnie to przytrzyma. Myślałem, że tylko odkręcę i zamontuję drugą, no ale niestety trzeba to zregenerować. Mamy kolejny dzień. Gwint pod sondę w katalizatorze już jest naprawiony. Została dotoczona taka tulejka. Oczywiście nie taka gruba, ona chyba na 8 mm była ta dotoczona. Został rozwiercony otwór na 25 mm, wpasowane i zaspawane. Tyle tylko, że nie tigiem, tak jak mówiłem, a migomatem, bo po prostu w tigu skończył się gaz.
No ale mniejsza o to. Gdyby ktoś szukał, jaki jest tutaj gwint, to jest 18 razy 1,5. Chyba większość sond ma taki gwint. To akurat nie jest od Audi, to jest od Superba 2.0. No ale zobaczcie, elegancko wszystko pasuje. Możemy teraz czyścić i montować na auto. Odnowiony wydech siedzi tam, gdzie powinien. Nie mam tylko sondy, ale sondę przykręcę jutro, bo w tej chwili jej po prostu nie mam, jest zamówione. No i co? Lecimy z wózkiem. Wreszcie doczekał się montażu. Jeszcze powiem szczerze, i tak tego nie skręcam, tak wszystko super mocno, bo i tak będzie odkręcane tutaj u góry kolektor. Nawet nie wiem, czy jeszcze raz wózek nie będzie po prostu odkręcany, bo jeszcze zobaczymy, czy w ogóle cały silnik nie wyjedzie stąd, łącznie ze skrzynią biegów. Ale to decyzja będzie później, bo zobaczcie, wszystko jest w oleju. Wszystko. Rozrusznik, tutaj skrzynia biegów, no wygląda tragicznie, ale zrobimy to i będzie jak nowe. Zawieszenie mamy wstępnie poskładane. Na gotowo jest przykręcony wózek. No oczywiście oprócz tych śrub, bo te będą dopiero jak auto będzie na kołach. Sonda lambda jest na swoim miejscu. Powiem Wam, że ten przewód to chyba, nie wiem, no Niemcy to się chyba zemścili kuźwa za drugą wojnę światową. On jest tak poprowadzony tam daleko, głęboko, że to po prostu, no już chyba gorzej nie mogli wymyśleć. Powiem Wam, że podobnie jest w Superbie zrobione. Tam myślałem, że jest kijowo, ale tutaj to po prostu, no, przeszli samych siebie. No ale no, co zrobić? Męczyłem się z tym. Powiem szczerze, że mocowanie tej kostki, to ten, kto wymyślił tutaj, w tym miejscu, mocowanie tej kostki, w tym tutaj, o to tam blaszka, co jest, to za karę bym mu normalnie kazał to 10 razy dziennie wczepiać i wyczepiać. No. Łapki sobie całe porysowałem. Siedziała ta kostka, że po prostu tragedia. Druga strona już też jest zrobiona. Nie mam tego jeszcze skręconego, znaczy prócz wózka, tak jak mówię. To jeszcze nie jest tak skręcone, wiecie, tak mega mocno, bo muszę te nakrętki dać nowe. Tutaj mam. Te nakrętki muszą przyjść nowe, bo one już raz użyte nie bardzo się nadają do ponownego użycia.
Te śruby od sworzni są w ogóle każda z innej parafii. Trzeba też nowe. Wężyki, takie rzeczy to po prostu zamówiłem już. I hamulce będę robił tak jakby osobno, całkowicie układ hamulcowy. Tutaj widzicie, nic nie jest podłączone jeszcze. Jutro będę miał tarcze, klocki i inne gadżety do hamulców. I wtedy dopiero będę się tylko tym zajmował. Jutro jak będę już miał te nakrętki, poskręcam wszystko na gotowo. Ustawię na oko zbieżność. Tak mniej więcej, żeby tylko auto w miarę jeździło. I wtedy biorę się dopiero za hamulce. A do takiego wstępnego ustawienia zbieżności należy pamiętać o tym, żeby te nakrętki równo były od naszego punktu odniesienia, czyli tutaj od środka śruby rzymskiej. Żeby z tej strony było tyle samo zwojów, co tutaj. Wtedy mamy pewność, że jak kręcimy tą śrubą, żeby ustawić zbieżność, żeby nam się rozchodziło bądź schodziło, tutaj końcówka i drążek kierowniczy, wtedy mamy pewność, że idzie to równo i że nie ma takiej sytuacji, że tutaj na przykład się trzyma na 5 zwojach, a tutaj na 15. Druga rzecz to, żeby dobrze założyć te tulejki, żeby nie były odwrotnie. Stożkiem mają być do tutaj drążka, a tutaj do końcówki drążka, żeby zaciskało nam końcówkę. Powiem Wam, że moje zwierzaki tyle ze mną siedzą tutaj w garażu i robią ze mną auta, że jeszcze parę lat, a chyba bez problemu, ja tylko będę szedł na obiad, auto postawię, a kot z psem zrobią co najmniej serwis olejowo-filtrowy. Kici, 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 kici. <laughs> To jest pomoc. On mnie tylko wspiera duchowo. Ale może kiedyś będzie przynosił klucze. A propos zbieżności, zapomniałem Wam jeszcze powiedzieć. Tutaj na tej śrubie rzymskiej, która jest do ustawienia zbieżności, na niej są dwie nakrętki. Jedna jest z prawym gwintem, druga z lewym gwintem. No to wiadomo. I powiem Wam, że jak te śruby można kupić bez problemu, tą śrubę rzymską, tak z nakrętkami jest troszeczkę problem. Ja rozbierając te stare, uszkodziłem dwie nakrętki. No i jak z prawym gwintem nie ma problemu, tak z lewym gwintem kupienie takiej nakrętki no nie jest prostą sprawą. Dlatego no prawą Nakrętkę z prawym gwintem, no to normalnie kupiłem, ale zastosowałem też troszeczkę szerszą. Minimalnie z 2 mm jest szersza niż ta. Powiem Wam, że nie wiem dlaczego takie bardzo wąskie są zamontowane fabrycznie. Generalnie i tak nie jest skręcone to do końca. I tutaj jeszcze mamy kawałek gwintu, także bez problemu może być odrobinę szersza ta nakrętka. A tak naprawdę lepiej nam klucz trzyma. Dlatego, tak jak mówiłem, ja mam trochę szersze teraz, a nakrętki z lewym gwintem, jako że nie mogłem nigdzie dostać, zostały dorobione. Ale żeby jeszcze było trochę fajniej, zrobione są z nierdzewki. Także odpada nam problem korozji. Teraz wystarczy tylko, jak to już będzie wszystko ustawione na gotowo, gdzieś tam na stacji diagnostycznej, wystarczy tylko to wszystko zabezpieczyć dokładnie, żeby na tym gwincie, na śrubie rzymskiej nie było korozji. I mamy problem z głowy z odkręceniem, że znowu trzeba będzie półtora godziny poświęcić na jedną taką śrubę rzymską. No tutaj na szczęście mam możliwość, żeby dorobić części, dlatego trzeba korzystać. I znowu przybyło części na moim wózku. Tutaj mamy praktycznie wszystko do hamulców. Jeszcze oczywiście i tak zapomniałem kupić prowadnic. Tutaj do jarzm, chyba tak się mówi. Też będą nowe. I zapomniałem kupić dłuższych tych przewodów elastycznych. No ale jutro wszystko będzie. Tutaj, jak mówiłem wcześniej, kupiłem nowe nakrętki, bo te nakrętki powinno się za każdym razem wkładać nowe, bo ona jest prawie że jednorazowa, bo tutaj ten plastik jak już raz się wytnie gwint i on wtedy nie chce się odkręcić. A jak już się wytnie i kilka razy wkręcimy, wykręcimy, to one się tak naprawdę do niczego nie nadają. Równie dobrze można by jakieś podkładki sprężynowe zastosować, ale powiem szczerze, tam parę groszy kosztuje to. Wolę nowe kupić. Tutaj są nowe śruby do sworznia, bo tamte były też trochę przykrótkie, że po prostu część tego bolca sworznia, ona była, tam wiecie, jest taki kształt, taki półksiężyc, powiedzmy, takie wyfrezowanie.
Wyfrezowanie czy podtoczenie bardziej. I po prostu to wchodziło na gwint, a nie tutaj na część gładką, a ma być na części gładkiej. Tamte nie mam pojęcia, co to były za śruby, jakieś tam wzięte, ale wymienimy na takie, jakie powinny być. No i generalnie na ten tydzień to by było tyle. Tutaj jeszcze mam części do stabilizatora, ale to już sobie zamontuję, jak będę miał wszystko na gotowo. O, Rico sobie leży i czeka. Jak to poskręcam, lecę z hamulcami. No, mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu wszystko już ogarnę i Audi stanie na kołach. Zobaczymy, jak będzie z odpowietrzeniem hamulców, bo podobno, tak gdzieś tam czytałem, że ciężko się odpowietrza tą pompę ABS-u, ale to generalnie zobaczymy tam. Na razie nie ma co tam przewidywać i czarno myśleć. Mam nadzieję, że będzie ok. Musi być zresztą ok, bo i tak to muszę zrobić, i tak to muszę zrobić. Dlatego auto musi hamować. W przyszłym tygodniu może jeszcze coś będzie o Superbie, ale to już zrobię też osobny filmik. No i dobra, na razie się tyle. Na razie się tyle. Żegnamy. Z Ryśkiem chciałem powiedzieć. Z Rikim. Rico tutaj waruje. Rico. Kurde no, psy mi się mylą. Rysiek sobie biega po podwórku. Rico ze mną tutaj wiernie czeka. Albo kot, albo Rico. Zawsze ktoś mnie pilnuje. No i dobra, my się żegnamy i do następnego. Na razie.